Trudny. Ja mówię, on nie jest trudny, on ma takie zachowanie. Dla ciebie jest trudny, bo jesteś po kompletnie innej stronie zachowań, zrozumienia, podejścia do ludzi. Ja mówię, z jakiego powodu jest trudny? No bo jest obcesowy, bo nie ma empatii, bo nie potrafi słuchać i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj później to, co mówisz, ludzie definiują, a bo od tego to nic nie można, bo ten jest upierdliwy, bo zadaje dużo pytań, bo nudziarz, godzinę czasu, trzeba mu wyjaśniać. I okazuje się, że tak naprawdę każdy z nas jest trudny.
Absolutnie. <laughs>
Każdy z nas jest, wiesz, trudny, tak? Nie lubimy żółtych, bo chaotyczni, nie wywiązują się, nie powiedzą, uciekają, coś robią, nie lubimy tych, bo są znowu tacy. Ja mówię, jeśli...
Ja nawet czasami, wiesz, żartuję, Andrzej, w ten sposób, że szczególnie dla kobiety, że powiedzenie, że jest łatwa, komplementem nie jest.
Tak, masz rację.
<laughs>